Ja pierwsza kręcę kołem. Mam szczęście, uwielbiam kiełbaski. Fajnie, że je dostałam. A dokładnie jedną ogromną kiełbasę. Pyszności. Teraz ja się dowiem, który smakołyk dostanę. Ej, ale ja chciałam coś smacznego, a nie ohydnego karalucha. Może jeszcze nie jest za późno na powtórkę. Nie pozwolę na to. Chcesz, żebym zjadła to obrzydliwe coś? One śmierdzą i pełzają. Nie, nie chcę. Bardzo się ich boję. Skoro nie chcesz wykonać zadania, no to czas na karne koło. Nie, już wolę zjeść karaluchy. Chociaż zupełnie nie pasują do mojej pysznej pizzy. A, zaatakowały moją rękę! Nie, nie pisałam się na to. To okropne, Julie, na co czekasz? Najwyższy czas, żebyś zjadła kiełbaskę. Z przyjemnością. Chyba zrobię hot doga z pizzy. Z pysznym kiełbaskowym nadzieniem. Patrz, jak fajnie wyszło. To najsmaczniejsza rzecz, jaką jadłam. Kiełbasa doskonale uzupełnia smak pizzy. Jest o wiele lepszy od zwykłych hot dogów. Julie, zmuszasz mnie do spróbowania twojego smakołyku. Co oczywiście chętnie zrobię. Co ty sobie myślisz? Kto ci pozwolił na dotykanie mojej kiełbasy i pizzy? Oddaj mi mojego hot doga. Nie wierzę, jak ci nie wstyd. Swoje karaluchy. Nie chcę, jest ich za dużo. One chcą zjeść moją pizzę. Wow, naprawdę jest ich cała masa. Wynoście się stąd. Przynajmniej dajcie mi zjeść kawałek pizzy. Prawie nic mi nie zostawili. No, może tyle wystarczy. Właśnie zjadłaś karalucha, to straszne. Chyba coś jest w moich ustach.
Gross!
A, wynoś się! <laughs> Twoje usta to teraz królestwo dla karaluchów. Mogę tym razem kręcić pierwsza?
Okay.
Ciekawe, co wylosuję w tej rundzie. O nie, tylko nie robaki. Będę się cieszyć z gumy, a nie z robaków. Hurra! To Hubba Bubba, uwielbiam ją. Super!
Okay.
Teraz moja kolej.
Co? To nie fair! Dlaczego niektórzy dostają gumę, a inni kurze łapki? Są straszne i obrzydliwe. Tak, nie zazdroszczę ci. Lepiej jedz swoje przysmaki. No właśnie, na co ja czekam? Czas położyć gumę na pizzy, żeby było ładnie i smacznie. Jest kolorowa i długa, więc pizza na pewno będzie apetyczna. Tadam! I jak? Myślę, że wygląda super. No ekstra! Nie to co kurze łapki. Wpadłam na świetny pomysł. Zrobię Mili mały żart, spodoba jej się. Co to jest? To okropne! Lepiej połóż te łapki na pizzy zamiast na mojej twarzy. Wyjdzie lepiej. Dlaczego jestem tak karana? Mogłabym cieszyć się smakiem pizzy, a muszę ją zepsuć kurzymi łapkami. I jak? Smakuje ci? Pyszna? Jeszcze sobie żartujesz? Jedz sobie swoją.
Okay.
Z przyjemnością zjem sobie pyszną pizzę. O tak, jakie to fajne. Nie sądziłam, że guma i pizza razem stworzą coś nierealnego. To jest tak dobre, że nie mogę przestać. Dawno nie jadłam lepszej pizzy. Czas na gigantycznego balona. Wow, jest naprawdę duży. A im większy balon, tym fajniejsza eksplozja. Co się dzieje? Gdzie jestem? Nic nie widzę. To moja szansa na pozbycie się wszystkich kurzych łapek. Jedzenie pizzy bez nich jest o wiele lepsze. Julie, myślisz, że nic nie widziałam? A właśnie, że widziałam. Za swoje oszustwo będziesz musiała zmierzyć się z karnym kołem. O nie, mam nadzieję, że dostanę coś, co nie jest ohydne. Hurra, deszcz! To nawet przyjemne. A jeśli to będzie deszcz z kurzych łapek? Haha! O nie, pomocy! Te paskudne łapki spadają mi na głowę. Julie, wyglądasz tak zabawnie. Zobaczmy, jakie smakołyki czekają na mnie tym razem. O tak, to się nazywa szczęście. Czas na żelkowe oczy. Nie tylko można je jeść, ale też się nimi bawić. Spójrz, Mila, mam oczy na palcach. Dobra, wystarczy tych żartów. Czas spróbować oczy. Jak? Dobre? Bardzo. Jestem pewna, że pizza będzie niesamowita. Ja też chciałam coś smacznego. Ale nie ośmiorniczkę.
Są takie małe, oślizgłe i obrzydliwe. Nie wyobrażam sobie, jak ohydna będzie pizza. Wyobraź sobie, że będzie bardzo paskudna. Myślę, że ci się nie spodoba. Fu! Nie zazdroszczę ci. Ja jestem pewna, że pizza z żelkami będzie pyszna. Wygląda zabawnie i fajnie. Super! Cudownie! Nie mogę się powstrzymać. Z chęcią bym spróbowała. Ale nie spróbujesz. Sama sobie zazdroszczę, że mogę zjeść tak pyszną pizzę. Teraz oczy wychodzą mi wręcz z ust. Julie, wygłupiasz jak zawsze. Jestem po prostu w dobrym humorze. Mila, dlaczego nie jesz? Miałam nadzieję, że zapomnisz. Naprawdę nie chcę próbować tej ośmiornicy. Mam nadzieję, że nie przyklei się do mnie od środka. Biedna Mila, nie mogę nawet na to patrzeć. Oczywiście, to przecież ośmiornica. Ma przyssawki i przykleja się do języka. Julie myśli, że to zabawne? Nie, to wcale nie jest zabawne, zaraz ci pokażę. Co to było? Jak mogłaś? Teraz rozumiem, że ośmiornice wcale nie są zabawne. Nie trzeba było tego robić. Otrzymaj się, wepchnę ci pizzę prosto do ust, całą. Wtedy na pewno nie uciekniesz przed ośmiornicami. A masz! Fuj, co za ohyda! Julie, jesteś okrutna. Jestem po prostu sprawiedliwa. Smacznego! Sprawdźmy, która zacznie. Wygrałam, to znaczy, że zakręcę kołem jako pierwsza. O tak, bardzo lubię frytki. A lubisz karaluchy? Dostaniesz je. Julie, wiesz, że nie wolno oszukiwać. Ustaw koło z powrotem tak jak było. Albo użyję koła karnego. No dobra. Oto i moje frytki. Jest ich tak dużo. W dodatku tak ładnie pachną. Nie mogę się doczekać, aż je zjem. Julie, teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Mam nadzieję, że wylosuję coś dobrego. Byle to było smaczne, byle to było smaczne. Nie, wszystko oprócz czosnku. On tak śmierdzi. Co dziwne, z jakiegoś powodu go tu nie ma. Czyli nie będę musiała go jeść. Przyjrzyj się uważniej. Skąd się bierze ten zapach? A dlaczego to na mnie powiesiliście? Będę go jadła, a nie nosiła na szyi. Dobra, najpierw muszę go obrać. Mam do tego specjalne pudełko. Najpierw trzeba włożyć do niego wszystkie ząbki czosnku. Właśnie tak.
I w ciągu 2 sekund czosnek jest obrany. Gotowe. Można z niego zrobić naprawdę fajny wzór na pizzy. Na przykład serce. Świetny pomysł. A ja użyję frytek do przekazania mojej emocji. Radości. Zrobiłam uroczą buźkę. Uśmiechnięta buzia jest o wiele lepsza niż serce. Jeszcze czego? Zgapiłaś pomysł ode mnie. Nic nie jest w stanie przebić mojego czosnkowego serca. No a teraz trzeba zjeść to serce. No właśnie, jak ja to zjem? Serce jest takie piękne. Nie ujdzie ci to na sucho. Czas na koło karne. Kurczę, co za pech. Nie dość, że będę musiała zjeść czosnkową pizzę, to jeszcze zrobię z niej smoothie w blenderze. Akurat mam tu blender pod ręką, więc masz szczęście. Nawet nie chcę myśleć, co z tego wyjdzie. Coś bardzo paskudnego. O tym przekonamy się już niebawem. No zaczynaj. Jeśli zwymiotuję, to będzie twoja wina. A taka mieszanka na pewno sprawi, że zwymiotuję. Tak, to naprawdę wygląda obrzydliwie. Teraz mam śmietnik w ustach.
P-U.
Nie wytrzymam długo z tym smrodem. Fu, ale to nie znaczy, że ja muszę go wąchać. Fu, trzymaj mnie, bo upadnę. O nie, czosnek pokonał nawet Milę. Okropne. Jestem tutaj, nic mi nie jest. O, frytki wylądowały nawet na mojej twarzy, fajnie. Stać, dokąd idziesz? Wydaje mi się, że wyglądasz dość podejrzanie. Co masz pod kaskiem? Moim? Nic, nic tam nie ma. Sprawdźmy to. Zdejmij go natychmiast. Aaaa! No i co tam masz? Co? Nic nie mam. Kurczę, niepotrzebnie się tak wysiliłam. Przepraszam, zapraszam do środka. Oto nasza umywalka. Nie wiem, co się stało, ale nie działa. Nie mogę nawet się umyć. Nie ma problemu, naprawimy. Nie martw się. Jestem czysta, to znaczy czysty. Nie mam ze sobą nic zakazanego. Naprawię ten kran w mgnieniu oka. Potrzebuję tego ogromnego klucza. Jest już prawie gotowe. Odbiór. Mówiłam ci, że z nim trzeba twardo. Póki rozmawiasz przez telefon, dostarczę to maleństwo właścicielowi. Biegnij, mała myszko. Alex czeka na ciebie. A, jakie to straszne! Skąd tu się wzięły myszy? Trzeba oczyścić tę rurę.
No prawie gotowe. Myszko, wróciłaś? Chyba Alex nie ciebie szukał. No i jak idzie gotowe? Chwileczkę. A skąd tu się wzięła woda? Pomocy, co się dzieje? No teraz nie powinno tu być żadnych myszy. Jestem cała mokra. Przecież powinieneś wiedzieć, jak poradzić sobie z rurami. A, to mysz! Jaka mysz? Chyba muszę już iść, mam całą masę roboty. Wiedziałam, że tu się dzieje coś podejrzanego. Czekaj. Cześć. Wstać, kim jesteś? Nie martw się, tylko przyniosłam jedzenie. Sprawdzimy to. O, no rzeczywiście burgery. I kurczak z KFC. Uwielbiam to. Co tam jeszcze masz? Nie otwieraj. Po co się wysilać? Lepiej weź kubełek z KFC. Smacznego. A ja pójdę nakarmić więźnia. Cześć, Alex. Przyprowadziłam ci twojego przyjaciela, spójrz. Przyjaciela? Co? Nigdy wcześniej nie widziałem tego królika. To nie jest mój Billy. Wszystko ci się pomieszało. Wreszcie jakiś fajny obiad. Stop! Dlaczego tu jest królicze futro? Zaraz zajmę się tym kucharzem. Tak właśnie myślałam. Czy przestaniesz mnie ciągle okłamywać? O czym ty w ogóle mówisz? Mam tu tylko jedzenie. Zaraz się o tym przekonamy. Proponuję zagrać w grę. Zgadnij, gdzie są burgery. Co ty robisz? Gdzie jest królik? Zaraz sobie przypomnę. Wiem, jest tutaj. Nie ma? Więc tutaj. Kurczę, to tylko burgery. Więc musi być tutaj. No nie wierzę. Przed chwilą widziałam go w twoich rękach. Chyba coś ci się pomyliło. W ogóle nie jestem tu doceniana, więc już sobie pójdę. Daj mi tego burgera. Z tych nerwów muszę coś przekąsić. Och, udało się. Brawo, króliczku. Nie sądziłam, że będziesz tak spokojnie siedział pod moją czapką kucharską. No ile można stać? Kim jesteś? Przypominasz mi Milę. Myślę, że jesteście do siebie bardzo podobni. Kim ona jest? Przyszedłem tu, żeby pomalować ściany. Zobacz. Farba już odpada, trzeba to naprawić. No rzeczywiście. A co masz w wiadrze? Może to wcale nie jest farba. Możesz się o tym sama przekonać, to farba. Dobra. A teraz pokaż mi wałek. O nie, chyba wpadłam.
A, jak to boli! Ktoś mnie ugryzł. Co to było? Teraz naprawdę boli mnie kciuk. Zaraz ci dam popalić. Najpierw mnie złap. Z łatwością. A! I tak cię dorwę. O, jak dobrze się troszeczkę pogimnastykować. Raz, dwa, trzy, cztery. Dziwne, coś mnie łaskocze. Pomocy! Pomocy! Alex, co się z tobą dzieje? Skąd w więzieniu wziął się ten futrzany chomik? To przecież twój Billy. Co? Nie, to nie jest mój Billy. Dam ci nauczkę. Patrz, co tam leci. Stój! I tak uciekła. Obiecuję, że cię złapię, Mila. Ale ubaw, Hulk biega za dziewczyną. Bardzo zabawne. Daj mi tego chomika. I siedź cicho. Teraz mam własne zwierzątko. Nazwę go Chrupek. Mam nadzieję, że zostaniemy przyjaciółmi. Mój słodki. No cześć. Stój, zabrania się wprowadzania zwierząt. Ale to tylko małpka. Ona pomaga mi robić sztuczki. Lubisz magiczne sztuczki? Umiem robić wiele fajnych rzeczy. Nie, nie chcemy tu żadnych wariatów. Do widzenia. Mylisz się. Zaraz pokażę ci, na co mnie stać. Po spojrzeniu na ten amulet zasypiasz. Raz, dwa, trzy. Zadziałało. No to idziemy. Brawo! Alex, patrz, przyprowadziłam Billy'ego. To znowu nie on. Ale może się przydać. Ma klucze do mojej celi. Zgadza się, mogę cię wypuścić. Otwieraj szybko. Gotowe. Hurra, jestem wolny. Wszystko dzięki tej małpce. Ma na imię Chichi. Chwileczkę, muszę się przebrać. Nie patrzę. Gotowe. Myślę, że Chichi wygląda trochę jak ja. Jeśli on tu zostanie, będę mógł uciec w spokoju. Nikt pewnie nawet nie zauważy. Ale fajny pomysł.
Come on! Okay.
Nikogo nie ma. No to wiejemy.
Okay.
Cicho. Kurczę, co ja zrobiłem? Spadajmy stąd! Co się dzieje? Co to za hałas? Okej. Gdzie jest Alex? Co tu się stało? To straszne! Ten magik zamienił go w małpę! Witaj, mój mały Billy! Tak się za tobą stęskniłem. Tak bardzo cię kocham. Ale fajnie, duży chupa chups. A u ciebie? I u ciebie? Mój jest największy, a twój to jakiś żart. Może jest mały, ale na pewno będzie pyszny. Zjem go. Nie jest zły. Ma truskawkowy smak. Wspaniały, słodziutki. Zobacz, co ona robi. Ej, co jest? Dlaczego się śmiejecie? To już patyczek? No i co z tego? Jedźcie swoje. No to zaczynam. Opakowania nie potrzebuję. Ale pyszny i czerwony. A ty co masz? Twoje opakowanie. Przepraszam. Muszę się zająć moim chupa chupsem. Smakuje wyśmienicie. Tylko nie mogę go ugryźć. Nie jest taki duży. Znowu? To było niechcący, zaczynaj. Nareszcie, to dopiero lizak. Czemu nie mogę go podnieść? Co robić? No nie da rady, jest za ciężki. Kurczę. Mam pomysł. Wezmę okulary i oczywiście młotek. Co zamierzasz zrobić? Zaraz zobaczysz. O tak, to było wspaniałe. Nie muszę podnosić całego chupa chupsa. Mam go w kawałkach. To takie słodkie, pyszne. Po prostu rozpływa się w ustach. Wspaniały smak. Taki słodziutki. Co za uczta. Zjem wszyściutko. Niesamowity smak chupa chupsa. O, już prawie koniec. To było niesamowite. Oj, i jeszcze jeden kawałek mam. Uwielbiam słodkości.
Oh no!
Jestem najszybsza. Co to jest? Taka mała kola? A ja mam zwykłą.
Awesome!
A ty co masz? A ja mam ogromną butelkę coli.
Yes!
O tak, mam główną nagrodę. A ty? Pij swojego mikrusa. No i dobra, otworzę tę butelkę. Spróbuję. Ojej, ale fajne! To nie Coca-Cola, to słodki żel.
Jestem pewna, że to jest niesamowicie pyszne. Miałam rację. Uwielbiam to. Ej, chcę jeszcze. Szkoda, że już nic nie mam. Rzeczywiście, bo miałaś mikroporcję. Nie gadaj tyle, tylko pij. No dobra, a co ja mam? O tak, też mam całą butelkę pysznego syropu. Świetnie się to pije.
Wow!
Na bank wypiję wszyściutko. Dasz radę? No pewnie, to jest wspaniałe. Zostało jeszcze troszkę. Muszę się do tego jakoś dostać. O nie, mój palec utknął. Co robić? Jak ci pomóc? Już wiem. Olej na pewno pomoże. Poleję nim twojego palca. Nie kręć się. No widzisz? Od razu lepiej. Spróbujmy. Wyciągamy. No i po wszystkim. O, teraz jest cały tłusty. No i co z tego, ale za to jest cały. Fu, jaki paskudny paluch, muszę go o coś wytrzeć. Najlepiej o siebie. A twoja Coca-Cola już gdzieś poszła. Ej, to moje! Już zaczynam pić. Kurczę, jaka ciężka. Ale jak dobrze smakuje. To po prostu rozkosz. Co ty robisz? Przestań! To najsmaczniejsze, co kiedykolwiek piłam. Chcę jeszcze. O nie, zachowujesz się jak prusie. Jestem po prostu szczęśliwa. To było naprawdę super smaczne. Palce lizać. Ja pierwsza.
Yes.
Co tam jest? Co to takiego? Dlaczego to jest takie małe? To niesprawiedliwe. Podnieś swój klosz. Dobra. Patrz, mam świetną pizzę. Jestem zadowolona. Teraz ja. Ja! Wow, mam ogromną super pizzę. Po prostu ekstra. Nieźle, co za rozmiar. Lepiej zaczynaj od swojego maleństwa. No dobra, jest dosłownie na jeden gryz. Oczywiście, że ją zjem. Jest naprawdę dobra. Szkoda, że taka mała. W ogóle jej nie poczułam. No i po wszystkim. Teraz ja.
Yes.
Jak ją zjeść? Już coś wymyśliłam. Zrobię taką żmijkę i zjem od początku do końca. To bardzo smaczna pizza z kiełbaską i serem. Po prostu będzie rozpływać się w ustach. Odlot. No palce lizać. Zaraz zjem wszyściutko. Niam, niam.
No i koniec. Było super, teraz ty.
Come on!
A ja zrobię ekstra kanapkę. Wezmę kilka kawałków naraz. To jest świetne. Wspaniała pizza. Uwielbiam taką z salami i z serem. Pyszności. Widzisz, jak ona to je? Zjem calutką. Naprawdę, chociaż jestem już zmęczona, muszę przyspieszyć. Trzeba pomóc przyjaciółce. Gdzie nasze czapeczki? Dajesz, dajesz!
What?
Co? To maraton pizzy! Jesteś w tym mistrzynią! Dalej, naprzód! Jedziesz! Jeszcze! Jeszcze! Udało mi się! Zjadłam! Hurra! Dałam radę! No i znowu dostałam małą czekoladkę. A ja mam całkiem niezły rozmiar. A ja mam ogromną tabliczkę czekolady. Świetnie! Twoja i twoja i moja. Ty zaczynasz.
Yes.
Dla małej czekoladki wezmę mały garnek i małą butelkę mleka. Wymieszam wszystko i będę miała piękną szklankę czekoladowego koktajlu. Z przyjemnością go wypiję. Będzie naprawdę dobry. Uwielbiam smak czekolady. Ale dobre. Ojej, a co tu mamy? Czekoladę? Wspaniały napój. Mogłabym wypić jeszcze 10 takich koktajli. Teraz ty. No dobrze, myślę, że po prostu zjem tę czekoladę. Jest taka dobra. Wręcz ją pochłonę. Rozpływa się w ustach. To niewiarygodne. Ale mogłabyś być ostrożniejsza. To istne szaleństwo. No dalej. Zjadaj swoją czekoladę.
Come on!
No pewnie, że zjem, tylko jest taka duża, nie zmieści mi się do ust. Będę musiała coś wymyślić. I już wiem, co z nią zrobię. Pokroję na kawałki i połączę w inny sposób. Okej.
Yes.
Spróbujmy. Świetnie! Tadam! Domek z czekolady. Super, co? I teraz tę konstrukcję zjem z przyjemnością.
Wow!
No, może troszkę przesadzam, ale i tak jest to o wiele łatwiejsze do zjedzenia niż jedna wielka tabliczka. Ja też chcę kawałek, może mnie poczęstujesz? No, miałam sporo tej czekolady, ale wszystko zjadłam.
Ty sprawdzasz pierwsza.
Come on!
Wow! Wow, ciastka z mlekiem, niesamowite. A teraz ty. O, a ja mam tak małe ciasteczko, że ledwo je widzę. O nie. A ty co masz?
Okay.
Wow, co za ciacho! Jakiś gigant! Ale ty jesz pierwsza.
Yes.
No i co ja z tym zrobię? Dobra, włożę na dno szklanki z mlekiem. Myślę, że jest już odpowiednio nasączone. Raz, dwa, trzy. No i to wszystko. Nieźle. A teraz ogromna szklanka mleka. Uwielbiam mleko. Jest takie pyszne. Kiedy nauczysz się jeść? Wypiję wszystko do dna. To było niesamowite, takie pyszne. Teraz ty jedz swoje ciasteczko. No dobra. Jaki aromatyczny biszkopt. Ojej, wpadło mi do mleka. Co ja teraz zrobię? Muszę wszystko wypić. Okej. No, ciastko oczywiście zostało na dnie. Ej, to nie przejdzie, zjadaj. Ale jak? Muszę je jakoś wyciągnąć. Udało się. Nasiąkło mlekiem, jest takie mięciutkie i pyszne, super. Zostałaś tylko ty i twój gigant. Dziewczyny, nie bądźcie zazdrosne. Mam takiego wielkiego herbatnika i taką małą szklankę mleka. Ale już coś wymyśliłam. Wleję mleko na sam środek i zjem. O, wow, to będzie dobre. Pyszka. Ja też chcę. To było pyszne, ale jakoś tak źle się czuję. Fu, co za okropny smród. Ej, co jest, dziewczyny? Co się z wami dzieje?